Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Krzysztof Śmiszek, wiceprzewodniczący Nowej Lewicy. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, to już pewne, że do wyborów Lewica pójdzie sama?
Nie, oczywiście to nie jest pewne. Cały czas po stronie opozycyjnej klaruje się czy kształtuje się ta idea jak najlepszego z punktu widzenia strategii startu do wyborów parlamentarnych. Do wyborów zostało 9 miesięcy. To jest i mało, i dużo czasu. Mało na to, żeby rozpocząć już takie no, prawdziwe działania prekampanijne, ale dużo, żeby jeszcze porozmawiać o tym, która z wersji, jeśli chodzi o listy czy liczbę list, jest najbardziej, no, powiedziałbym, pożądana, a co ważniejsze, skuteczna. Nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
To Donald Tusk, panie pośle, przepraszam, że w słowo wejdę, ale Donald Tusk chyba jest innego zdania, bo on w piątek tak mówił. Dzisiaj czy jutro jest dokładnie ten moment, żeby powiedzieć tak, tak, czy nie, nie. Albo idziemy razem, bo ja jestem absolutnie przekonany, że będzie lepiej i będą większe gwarancje na zmianę, na tę wielką rzecz, jak pójdziemy razem. Ale jeśli nie chcecie, to chociaż powiedzcie, bo nie ma już czasu. Czyli zdaniem Donalda Tuska w sobotę ten termin upłynął, bo mówił w piątek, dzisiaj, ewentualnie jutro.
Nie, to tutaj
To już nie ma czasu, panie pośle.
ja rozumiem to zniecierpliwienie pana przewodniczącego Tuska. Też chciałbym już powoli zamykać ten rozdział pod tytułem rozmowy na opozycji, ale no, przypomnę to, co powiedział Robert Biedroń w sobotę na zjeździe Zarządu Krajowego Nowej Lewicy. Do tego tanga trzeba czworga, więc apeluję do wszystkich, żeby się tak nie niecierpliwili, żeby troszeczkę sobie dali więcej jeszcze przestrzeni sobie i partnerom na opozycji. Nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Lewica jest gotowa na start samodzielny.
Ale chętna czy gotowa? Ale chętna jest, żeby pójść razem, to jest lepszy wariant. Wiecie, czego chcecie, panie pośle?
Panie... Oczywiście, że wiemy. Chcemy na pewno dwóch rzeczy. Chcemy dobrego wyniku Lewicy w wyborach w 2023 roku, a po drugie i równie ważne, przejąć władzę wraz z przyjaciółmi z demokratycznej opozycji. I to nie jest, panie redaktorze, tak jak w grze...
No ale to jedna lista czy nie, panie pośle?
Ale panie redaktorze, to nie jest tak jak w grze komputerowej, że na 9 miesięcy przed wszystko jest poukładane i jest absolutnie precyzyjny plan.
Boże, ale to dla mnie to jest niepojęte, że wy dzisiaj nie wiecie, czy chcecie iść razem, czy nie chcecie iść razem.
To jest...
Od roku jest o tym dyskusja. Ja pana posła pytam, to czego w końcu chce Lewica?
Panie...
I pan poseł mówi, no, że to nie jest takie proste. No, jak dla mnie to naprawdę zaskoczenie.
No, Lewica chce... Lewica wie jedno, że rządy Prawa i Sprawiedliwości muszą zostać zakończone, a Lewica musi być w nowym rządzie i w nowym parlamencie. Lewica jest gotowa na różne scenariusze. Tak jak Powiedziałem wcześniej, mieliśmy zjazd Zarządu Krajowego w sobotę i podjęliśmy bardzo ważne decyzje. Trzy decyzje.
Mhm.
Pierwszą decyzję, jaką podjęliśmy, to...
Jeszcze o nich porozmawiamy, panie pośle, jeszcze między innymi...
Dobrze, ale to dobrze, to może między innymi powiem o ważnej uchwale. My wezwaliśmy wszystkie partie opozycyjne na demokratycznej opozycji do zadeklarowania, że niezależnie od tego, jak będziemy startowali w wyborach parlamentarnych, czy na jednej, dwóch, czterech czy 16 listach, wzywamy wszystkie partie demokratycznej opozycji do już dzisiaj do zadeklarowania, że dzień po wyborach siądziemy do stołu i razem utworzymy rząd. Bo moim zdaniem, panie redaktorze,
Ale panie pośle, co wy będziecie tak daleko do przodu wybiegać i myśleć o tym, co będzie po wyborach, jak wy nie wiecie, co przed wyborami? Na początku niech Lewica zadeklaruje, czy chce startować razem z opozycją, z pozostałymi formacjami, czy nie.
oczywiście, że wiemy. Wiemy na pewno.
A wy mówicie o kolejnych krokach.
Nie, panie redaktorze, my
Rozumiem, że jak dobry szachista myśli o wielu ruchach naprzód, ale o tych po drodze też musi <laughs> chyba się zastanawiać, jak je wykonać.
oczywiście, że myślimy. Oczywiście, że myślimy o kilku ruchach do przodu, ale widać, że jeszcze dzisiaj na opozycji nie wszyscy są gotowi do zakończenia tych rozmów w kontekście kształtów różnych list. My apelujemy o jedno, jako Lewica, żeby absolutnie nie dać Prawu i Sprawiedliwości żadnego powodu do tego, aby móc swoje, czyli pisowskie problemy w Zjednoczonej Prawicy przykrywać jakimiś wydumanymi albo niewydumanymi napięciami po stronie demokratycznej opozycji. Od 2 dni widzę to, co robi Prawo i Sprawiedliwość. Ukrywa swoje totalne problemy, te kłótnie, te swary, to kopanie się po kostkach Ziobry przez Morawieckiego, Morawieckiego przez Ziobrę i tak dalej, i tak dalej, tym, że podobno na demokratycznej opozycji mamy jakieś niejasności. Nie, nie mamy niejasności.
A, podobno. To z Polską 2050, panie pośle, to kopanie się po kostkach z Polską 2050 to Prawo i Sprawiedliwość wam kazało, tak?
Lewica mówi bardzo jednoznacznie.
No nie, no to jest przecież poważny spór od tygodnia.
No, panie redaktorze, to jest...
No, napięcia, one są faktem.
Oczywiście, że są napięcia, tylko nie możemy tych napięć naturalnych, ponieważ nie jesteśmy jedną partią opozycyjną.
Mhm.
Wyborcy wybrali różne partie opozycyjne do parlamentu. Lewica dostała 2,5 miliona głosów. No gdyby nie było wyborców Lewicy, nie byłoby Lewicy, byłaby jedna partia pod tytułem opozycja. Więc nikt dzisiaj na opozycji demokratycznej nie może sobie po pierwsze rościć prawa do tego, żeby rozdawać karty, bo nikt nie ma 55% poparcia. Wyborcy demokratycznej opozycji są różnorodni, głosują na centroprawicę, na centrum, na lewicę, na radykalną lewicę, na socjalliberałów. No różne mamy odcienie demokratycznej opozycji, a przede wszystkim wyborców. Więc dzisiaj apeluję o jedno. Te różnice, które są, bo są i nie ma co ukrywać, że każda z partii ma swoich wyborców, którzy są przywiązani do różnych wartości, nie może dać powodu do do takiego schadenfreude i do takiej radości z tego, że te różnice między nami są.
Mhm.
A tylko Prawo i Sprawiedliwość czeka na to, żeby ukrywać swoje problemy potencjalnymi problemami na opozycji. I kończąc, panie redaktorze, ten wątek dotyczący wyborów. Bez względu na to, i zapewniam to u pana redaktora w programie, bez względu na to, w jakiej konstelacji pójdzie opozycja, opozycja przejmie władzę i opozycja jest dogadana na pewno co do jednej najważniejszej sprawy. Mamy program, mamy propozycję dla Polaków i ta propozycja dla Polaków lepsza niż pisowska będzie wdrażana przez rząd opozycyjny, który wygra wybory niezależnie od tego, w jakiej konstelacji będą ułożone listy.
Okej, no mamy program, panie pośle, no ale widział pan program największej opozycyjnej partii, bo ja nie widziałem. Słyszałem, że jest przygotowywany i tam już od jakiegoś czasu ma być, ale chyba go nie ma, więc mówienie, że my jako opozycja mamy program, no trochę jest przesadą.
No, panie redaktorze, Lewica na pewno ma swój program.
Lewica ma, to prawda.
Pokazaliśmy ten program w Łodzi 3 tygodnie temu, 4 tygodnie temu i ten program będziemy wdrażać. Bez lewicy w rządzie nie będzie świeckiego państwa, ochrony praw pracowniczych, praw kobiet, praw mniejszości czy mocnej obecności w Unii Europejskiej. Lewica do takiego rządu nie wejdzie, jeśli w takim rządzie nie będzie zagwarantowanych tego typu kwestii. Ale to jest właśnie ta też zaleta różnorodnej opozycji, że będziemy wdrażać takie propozycje programowe, które są oczekiwane przez Polaków.
Panie pośle, to jeszcze teraz już trochę wyjdźmy dalej poza Polskę, o to, co dzieje się w Berlinie. Chciałem zapytać i o to hamletyzowanie właśnie niemieckiego rządu w sprawie leopardów. Czy to dla pana posła jest jakaś zaskakująca postawa jednak no, Niemcy, które są no, absolutnie liderem Unii Europejskiej, w tak ważnej sprawie nie mogą zdecydować, hamują działania innych krajów, no bo do tego to się przecież sprowadza.
No, czy to jest zaskoczenie? No i tak, i nie. No, patrząc na to, jak Niemcy z jakimś takim niezrozumiałym ociąganiem reagują na wojnę w Ukrainie, no to nie jest to dla mnie zaskoczenie, bo przecież mamy wojnę, która trwa już rok i tak, to jest rozczarowanie i naprawdę nie rozumiem postawy rządu niemieckiego, bo przecież rząd niemiecki także czyta sondaże i także czuje <laughs> oddech swoich wyborców i mieszkańców Niemiec na plecach, że Niemcy jako społeczeństwo chcą wspierać Ukrainę i nie chcą budowania potęgi rosyjskiej kosztem tego horroru, który dzieje się w Ukrainie.
Mhm. Ale rozczarowanie mimo wszystko?
A czy
Ale jaki to lider Unii, panie pośle, jeżeli w takiej sprawie, no w ostatnim roku w ogóle nie raz Niemcy pokazały się z takiej strony, z jakiej się pokazały, to gdzie tutaj, jak można widzieć w nich no, ten kraj, który będzie decydował także o kształcie Unii Europejskiej, no bo no, przecież nie oszukujmy się, no Niemcy są najważniejsze w całej Unii.
No, słusznie pan redaktor zwrócił uwagę, Niemcy są najważniejszym krajem Unii Europejskiej i od Niemiec oczekiwalibyśmy wszyscy bardzo mocnej, jasnej postawy, opowiedzenia się po stronie dobra, a nie szukania jakiejś szarości pomiędzy dobrem a złem. No, w tym przypadku nie ma czegoś pośredniego pomiędzy pokojem a wojną. Jest tylko pokój albo wojna.
To może czas powiedzieć, Niemcy nie mogą być liderem Unii Europejskiej, jeżeli takie są właśnie Niemcy.
No wie pan, my możemy sobie mówić, że Niemcy nie mogą albo nie powinni już pełnić tej roli, ale jednak z uwagi na swój potencjał gospodarczy i polityczny dalej są tym liderem.
No rozumiem, gospodarkę, no tak.
Natomiast cieszę się, że Polska, i tutaj może pana zaskoczę, ale będę tutaj trzymał stronę polskiego rządu, który nie odpuszcza, buduje mniejsze, większe koalicje dotyczące czy to leopardów, czy utrzymywania zainteresowania sprawą ukraińską, bo też ze względów naturalnych rozumiem, że Polacy mocniej interesują się wojną w Ukrainie niż na przykład Portugalczycy czy Luksemburczycy.
No z racji zagrożenia oczywiście, to zupełnie zrozumiałe.
No na przykład. Więc oczekiwałbym od Niemiec zdecydowanie większego zaangażowania i uważam, że Niemcy dzisiaj naprawdę powinny skończyć z tą polityką chowania głowy w piasek i naprawdę powinny dać zielone światło jeszcze większemu wsparciu Ukrainie.
Panie pośle, ale to postawmy przecinek. A mówił to poseł Lewicy Krzysztof Śmiszek. Panie pośle, na krótko przerywamy naszą rozmowę. Tych, którzy mogą, zapraszamy na internetową dogrywkę Sedna Sprawy. Słuchaczy Radia żegnamy już. Dobrego dnia. Mówimy jednym do usłyszenia tym, którzy mogą z nami zostać w internecie.
Dzięki.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Krzysztof Śmiszek, wiceprzewodniczący Nowej Lewicy, jest cały czas z nami. Rozmawialiśmy o Niemczech, o ich roli w Unii Europejskiej, wśród krajów, które pomagają Ukrainie w tej międzynarodowej wielkiej koalicji. Panie pośle, może to na jakimś poziomie, nie wiem, Parlamentu Europejskiego na przykład. Tyle było rezolucji wzywających Polskę do przywrócenia praworządności, do działań w różnych obszarach. Może na tym poziomie wezwać Niemcy, no chociażby do zmiany swojej postawy, do tego już nie tylko, żeby wysyłały swoje czołgi, ale żeby pozwoliły te niemieckie maszyny sprzedane dawno innym krajom wysłać na Ukrainę.
No, nie widzę problemu w tym, aby także z uwagi na mocne zaangażowanie instytucji europejskich w przeciwdziałanie wojny w Ukrainie, także Parlament Europejski po raz kolejny, bo przypomnę, że Parlament Europejski wielokrotnie już przypominał i podkreślał wagę zakończenia wojny w Ukrainie, aby Parlament Europejski po raz kolejny się tym zainteresował. Ale panie redaktorze, ja też widzę możliwość jeszcze większego zaangażowania się polskiego rządu w kwestie dyplomatyczne, bo ja oczekiwałbym, panie redaktorze, jednej rzeczy. Dzisiaj Polska jest i powinna być adwokatem Ukrainy. I to się sprawdza. To znaczy sprawdza się w tym sensie, że Polska nie daje zapomnieć światu o czy przede wszystkim Europie o tym horrorze, które dzieje się w Ukrainie. Ale także oczekiwałbym, że jeśli jesteśmy albo rościmy sobie prawo słusznie do tego, aby być adwokatem spraw ukraińskich, to chciałbym, żeby te polskie wysiłki dyplomatyczne także były skierowane na Niemcy. I wie pan, ja nie wiem, czy skuteczne są tego typu wysiłki, które polegają głównie na takim łajaniu Niemiec, robieniu konferencji prasowych przez pana premiera Morawieckiego pod bramą brandenburską chwilę po tym, jak spotyka się z władzami niemieckimi i takie obsobaczanie naszego największego sąsiada. Ja uważam, że oczywiście różne taktyki są ważne i takiego przyciskania do ściany.
To jaka jest ta najlepsza, panie pośle? To jaka jest najlepsza?
No, najlepsza byłaby taka, gdyby nasz premier mógł dogadać się z panem kanclerzem Scholzem, na przykład także dopraszając lewicę, polską, która przecież jest w tej samej rodzinie politycznej co SPD, czyli partia, z której wywodzi się pan kanclerz Scholz, i można byłoby te działania zintensyfikować.
Kanclerz Scholz. Mhm.
Ale ja widzę, że...
A to Lewica nie może na forum rodziny europejskiej partii socjalistycznych właśnie interweniować i tak wywierać swojej presji, panie pośle?
Ale my oczywiście Ale my to robimy, panie redaktorze. My to robimy, panie redaktorze, i od samego początku, od 24 lutego zeszłego roku mówimy Niemcom, naszym przyjaciołom z Niemiec, z SPD o jednym, że to jest bardzo krótkowzroczne, że ta polityka pacyfizmu, którą pielęgnowano w Niemczech przez ostatnie 70-80 lat, tak naprawdę dzisiaj już się nie sprawdza z uwagi na to, że zmieniły się warunki geopolityczne i dzisiaj chowanie głowy w piasek przez Niemców nie jest już tak pożądane, ale też nie będzie odbierane jako próba znowu jakiejś militarnej hegemonii Niemiec w Europie. Więc tutaj potrzeba różnych wysiłków, ale mam ciągle jeszcze takie wrażenie, że ten margines możliwości działań dyplomatycznych po stronie polskiego rządu ciągle jeszcze jest, a nie jest wykorzystywany, a jest on często, te działania dyplomatyczne są wykorzystywane po to, żeby podbijać bębenek na potrzeby krajowe. No bo jeśli Jarosław Kaczyński uczynił sobie z Niemców głównego wroga, no z Unii Europejskiej, co tam jeszcze mamy? Niemcy, Unia Europejska, lewactwo, LGBT, gender i coś tam jeszcze, no to wie pan, to
No. Kiedyś jeszcze opozycja powiedziałaby, że PiS jest antyrosyjski, ale dzisiaj już nie wypada tego powiedzieć, prawda? Bo kiedyś też był nazywany rusofobem Jarosław Kaczyński przecież.
no nie wypada tego. No wie pan, no to jest tak, że zmieniają się okoliczności, natomiast uważam, że trochę mamy do czynienia z takim rozdwojeniem jaźni w wykonaniu polskiego rządu, bo z jednej strony chciałby rozmawiać z Niemcami i zachęcać Niemców do większego zaangażowania w Ukrainie, a z drugiej strony no nie ma dnia, żeby Niemcy nie byli chłopcem do bicia dla Kaczyńskiego i Morawieckiego, co powoduje jakąś kompletną kakofonię różnych dźwięków ze strony Polski.
Jasne, nie, no to bez dwóch zdań na użytek polityki wewnętrznej też ta sprawa jest wykorzystywana, ale teraz o wewnętrznych sprawach lewicy jeszcze, panie pośle, trochę porozmawiajmy, bo Włodzimierz Czarzasty został właśnie Wybrany na kandydata na szefa sztabu Nowej Lewicy. O co chodzi z tym kandydatem? No, władze Nowej Lewicy wybierają kandydata na szefa sztabu. Co to za formuła?
Tak, w ostatnią sobotę odbył się zjazd Zarządu Krajowego Nowej Lewicy i jednogłośnie postanowiliśmy nie czekać.
Mhm.
Postanowiliśmy zastosować dwie taktyki. Z jednej strony zaapelowaliśmy do demokratycznej opozycji o to, aby rozmawiać o różnych scenariuszach, natomiast z drugiej strony my no, jakby nie zasypiamy gruszek w popiele, tylko trzeba się przygotowywać i ogarniać na 8 miesięcy przed wyborami.
Już mówiliśmy o tym.
Zatem chcemy pokazać, że Lewica jest gotowa do wyborów, bez względu na to, w jakiej formule będzie startowała.
Ale są inni kandydaci, czy Włodzimierz Czarzasty jest jedynym kandydatem?
Uznaliśmy, że Włodzimierz...
Czy to jest takie powiedzenie po prostu, jak będzie sztab, to będzie szefem Włodzimierz Czarzasty?
Nie no, oczywiście... Nie. Jak będzie sztab, to będzie Włodzimierz Czarzasty. Jest jedynym kandydatem na szefa sztabu.
Okej.
Jednogłośnie wybraliśmy Włodzimierza Czarzastego na taką funkcję, bo wiemy, że sobie z tym poradzi. Ale to jest sygnał także do innych partii, na demokratycznej opozycji. Nie ma już czasu. Trzeba pokazywać wyborcom, że jesteśmy gotowi. Pokazaliśmy 3 tygodnie temu program, dzisiaj pokazujemy kandydatów na szefa sztabów. Za niedługo szefa sztabu, za niedługo będziemy pokazywali dalsze kroki, ponieważ Lewica jest gotowa do wyborów. My się nie oglądamy na nikogo. My mówimy naszym przyjaciołom z opozycji, chodźmy razem, ale jeśli nam razem nie wyjdzie albo wspólnie, to jesteśmy gotowi także startować razem i jesteśmy ogarnięci.
Ja rozumiem, że Włodzimierz Czarzasty jest współprzewodniczącym partii i byłym szefem SLD, ale to jest taka twarz Nowej Lewicy, jaką dzisiaj chcielibyście pokazać wyborcom.
Zgadza się.
Twarz Włodzimierza Czarzastego, dawnego działacza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, potem SDRP, SLD i tak dalej. To jest ta nowa lewica, jaką chcielibyście pokazać wyborcom przede wszystkim, panie pośle?
No, panie redaktorze, szef sztabu ma jedno bardzo ciężkie zadanie: doprowadzić, tak zaplanować strategię wyborczą, żeby prowadzić partię do zwycięstwa. Więc tutaj twarzy lewicy jest bardzo wiele i jest ta twarz związana z byłym sojuszem Lewicy Demokratycznej, jest twarz Wiosny, jest twarz Razem i wielu innych ruchów społecznych, które idą dzisiaj z Lewicą. Więc ja wierzę głęboko w to i dlatego też głosowałem za kandydaturą Włodzimierza Czarzastego, że to jest osoba, która świetnie zna partię, która świetnie potrafi zarządzać strukturami, bo sztab wyborczy to nie jest zarząd partii. Sztab wyborczy jest powoływany na kilka miesięcy po to, żeby doprowadzić, zaplanować i doprowadzić do zwycięstwa. I głęboko wierzę w to, że Włodek Czarzasty na pewno da radę.
A czy lewica póki co, jeżeli chodzi o lewicowe środowiska, jest jeszcze jakiś potencjał agregowania różnych środowisk, właśnie dołączania do Nowej Lewicy, czy...
Absolutnie, absolutnie. Panie redaktorze, my na tym naszym spotkaniu Zarządu Krajowego wystosowaliśmy także uchwałę i apel do wszystkich środowisk lewicowych, lewicujących politycznych, na przykład Unii Pracy, na przykład PPS-u, na przykład bardzo wielu stowarzyszeń i fundacji, jak Strajk Klimatyczny, Strajk Kobiet, organizacje kobiece.
Tak już krótko, panie pośle.
To jest ten potencjał. Jeśli patrzymy sobie na poglądy polskiego społeczeństwa i jeśli prawie 30% polskiego społeczeństwa mówi tak, mam socjaldemokratyczne poglądy, mam lewicowe, centrolewicowe poglądy, to znaczy, że jest potencjał, to znaczy, że jest o kogo się bić. I my jako lewica do ostatniego dnia przed wyborami będziemy się bić o tych, którzy są i w partiach politycznych, i w stowarzyszeniach, i w fundacjach, a także nie są związani z żadnymi środowiskami, ale mają serce po lewej stronie.
A tam serce ma na pewno Krzysztof Śmiszek, który był gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu posłowi życzę.
Zdecydowanie. Dziękuję serdecznie.
Wiceprzewodniczący Nowej Lewicy to był gość dzisiejszego Sedna Sprawy. Dobrego dnia, do usłyszenia.
Dziękuję.
Radio Plus. Sedno sprawy.